I proszę Państwa, 15. wyścig tego wygranego już przez zespół Unibaxu spotkania, a to oznacza, że torunianie nadal będą liderowali tabeli Ekstraligi. W tej chwili mamy 49 do 38, a w ostatnim wyścigu zobaczymy na torze w kasku białym pojedzie David Watt, w kasku żółtym ponownie Nicki Pedersen, dzisiaj niepokonany na torze Unibaxu. Jego rywale to w kasku czerwonym Wiesław Jaguś i w kasku niebieskim Ryan Sullivan. No nie wiem, nawet gdyby torunianie wygrali start, to jednak Niki na trasie jest tak szybki, dysponuje tak szybkim sprzętem, że no może jednak. Czyżby Wiesław Jaguś, jest Ryan Sullivan? No byłaby to ogromna niespodzianka. Nicki Pedersen pokonany w tym spotkaniu. Wydawało się, że nikt już nie uszczupli jego konta punktowego w tym meczu. Szaleje Duńczyk teraz na całej szerokości toru. Rozpędza się po zewnętrznej, ale chyba już nie da rady. No znaleźli lekarstwo na Duńczyka w tym spotkaniu. Dwaj nasi najlepsi dzisiaj zawodnicy, Wiesław Jaguś i Ryan Sullivan. Nie będzie miał dzisiaj Niki kompletu. I koniec tego spotkania. 5-1 dla Torunian. Pierwszy Jaguś, drugi Sullivan, trzeci Pedersen. Na czwartej pozycji dojeżdża do mety David Watt. 5-1 i ostateczny rezultat spotkania. No przyznam się, że trafiłem. 54, tyle stawiałem dla zespołu toruńskiego do 39.